Cześć, witam Was bardzo serdecznie w 10. już odcinku serii Survival w Farmingu 22. O tym, że to jest 10. odcinek, to mówię trochę z dumą, nie ukrywam tego, bo rzeczywiście ta seria bardzo mi leży, bardzo mi pasuje, a niewiele jest takich serii na moim kanale, no może poza kilkoma wyjątkami, które ja faktycznie długo ciągnę. Raczej robię kilka nagrań, kilka odcinków, patrzę, że zainteresowanie jest takie sobie i przestaję nagrywać. Tutaj uparłem się, stwierdziłem, robię to, będę to robił, nawet jeżeli nie do końca wszystko będzie szło, tak jak sobie założyłem, to będę po prostu nagrywał kolejne materiały. No i nagrywam, to jest już 10., tak jak powiedziałem. Wśród nich były 3 live'y, ostatnie w ogóle materiały na tej serii to były live'y, więc dla niektórych z Was, którzy nie oglądali tych live'ów, być może całkiem sporo się tu zmieniło. No i o tym dzisiaj będziemy sobie opowiadać. Zacznijmy od tego, że tutaj, tam gdzie stoi Ursus, rosną ziemniaki, które są już gotowe do zbioru i częściowo już zostały zebrane. No i obok nich jest nówka sztuka przyczepa, która służy mi do tych zbiorów. Ona ma 11 tysięcy litrów pojemności, więc to jest ważna wiadomość, ważny fakt, myślę, że dla wszystkich. Tutaj rośnie trawa, ona też już jest gotowa do zbioru, więc trzeba się nią zająć, mimo że wszystko było wykoszone i jak być może wiecie, zaorane, posiana trawa na nowo i nawieziona również, więc tu będą całkiem spore zbiory w porównaniu do zbiorów tu, które jest takim po prostu na razie nieużytkiem, tak? To też już było wykoszone, zebrane, wszystko wywiezione do sklepu i pierwsze pieniądze z tej łąki tutaj po prawej były. No i jest też łąka na wprost, z której również było wszystko już zebrane, no i zarosło na nowo. Zmienił się miesiąc, w prawym górnym rogu jest luty, ale my jakby w tej serii nie patrzymy na te miesiące, przypominam o tym, bo niektórzy do tego nawiązują. No i tu kopaczka do ziemniaków. Umyłem cały ten sprzęt i jestem gotowy, żeby ruszyć już do pracy po kolejne ziemniaki. W świecie rzeczywistym mamy wrzesień, więc bardzo dobry czas na wykopki, więc trochę mi się to spięło. No oczywiście nie spina się to tutaj z tym czasem w grze, ale to już, no, że tak powiem, drobnostka, gdzieś tam dodatek do tego wszystkiego. Tu jak widzicie już Ursus z taką łychą specjalną do ziemniaków jest gotowy do tego, żeby zbierać wszystko to, co z ziemi zostanie wykopane. Ctrl i musimy rzucić, żeby on od razu, żeby ta kopaczka wyładowywała, dlatego że bez tego po prostu usuwa tylko łęciny.
A zupełnie, zupełnie nie o to chodzi. Co się jeszcze zmieniło? Słuchajcie, ten traktor, którym teraz jeżdżę, czyli ten John Deere, był 3150, jest 3650. Więc podniosłem specyfikację silnika w tym sprzęcie do 125 koni w tej chwili, ze 100 koni, które miał. Więc to jest w jakimś sensie nowość. Po prostu on był troszeczkę za słaby i nie radził sobie na tym górzystym terenie do sklepu, który tutaj wiedzie z mojego gospodarstwa. Ogólnie na koncie mam 80 tysięcy złotych, co na pewno zauważyliście, ale z tego cała ta suma, a w zasadzie 120 tysięcy musi pójść na zwrot dla handlarza za tego John Deere'a, którego użytkujemy. Przykre. Zawsze słabo tyle pieniędzy gdzieś tam wydać, no ale trzeba po prostu uregulować ten rachunek jak najszybciej i myślę, że przy okazji wywiezienia do sklepu właśnie tej partii ziemniaków, które teraz wykopuję, po prostu już spłacę te, no że tak powiem, zaległości, które mam. Mam jeszcze dwa sprzęty na gospodarstwie, które mogę sprzedać. W zasadzie to powinienem. Po pierwsze przetrząsacz, czy przetrząsacz, zgrabiarka taka mała, z której korzystałem w jednym z pierwszych odcinków. I do tego jeszcze pług malutki, który był kupiony pod Ursusa, z którego nie korzystałem nigdy. Więc to są dwa takie sprzęty, które po prostu trzeba sprzedać, no bo też niepotrzebnie tutaj stoją, a w ich miejsce trzeba by kupić, a no i zgrabiarka moja stara, ta okrągła, ona też jest do sprzedania. Ona jest troszeczkę, powiem wam, za malutka. Fajnie by było kupić już coś troszeczkę większego. I mam coś na oku nawet. Pokażę wam to przy okazji, mam nadzieję, bo nie sądzę, żeby już w dzisiejszym materiale udało mi się to kupić. Raczej kolejny materiał zaczniemy właśnie od tego i wtedy zajęlibyśmy się tą trawką tutaj po prawej. Co jeszcze? Tak szybko gdzieś tam wymieniam te rzeczy, które przychodzą mi do głowy, więc duży natłok tych informacji, ale myślę, że to fajnie, bo dużo się możecie dowiedzieć o tym, co się w ostatnim czasie działo i co jest w najbliższych planach. W planach jest też owijarka, Tekla się chyba nazywa, którą chciałbym zakupić i do niej, a zanim kupię owijarkę Teklę, która jest do okrągłych bel, no to przydałaby się prasa do okrągłych bel. Więc to są, wiecie, takie rzeczy wszystkie gdzieś tam na liście to do. No i na liście to do, to buy w zasadzie, jest jeszcze bizon.
Potrzebny jest tu kombajn, bo my na razie skupiamy się na trawie, teraz na ziemniakach, a kiedy my wreszcie skupimy się na zbożach? No, skupimy się na zbożach, jak będzie kombajn, jak będzie czym te zboże zbierać. Póki nie ma go czym zbierać, no to niestety nie możemy po prostu ogarniać nie wiem, pszenicy, jęczmienia czy żyta. No bo co ja z nim zrobię? Już nie mówiąc o kukurydzy czy słonecznikach. No absolutnie nie mam takiej przystawki, bo w ogóle nie ma do czego jej podpiąć. Więc stwierdziłem, że na razie jednak sianokosy i może kiszonka, na której zarobiłbym zdecydowanie więcej niż do tej pory zarabiałem na sianie. No ale właśnie, potrzebne jest kilka sprzętów do tego. Niestety promocje w sklepie, te w farmingowym sklepie, no jakoś mi nie pomagają. Nie trafiają z tymi rzeczami, które ja bym faktycznie chciał. No ale też nie muszą, nie? To nie jest w tą stronę, to musiał być w tą stronę cofnięte, żebym kurczę jeszcze... To chyba to wyładowywanie tak obciąża tą kopaczkę, że jej się nawet tutaj z trudem cofa. Dobra, może teraz chwycę te ziemniaki. Bo tutaj 3 takie czy 4 krzaczki pozostawiłem, a nie chciałbym tego robić. O właśnie. Elegancko i teraz możemy ją sobie wyłączyć, a nawet możemy ją odłączyć i odstawić tutaj. Okej, praca tego ciągnika jest teraz dużo, dużo przyjemniejsza dla ucha. <clears throat> Bo tak się po prostu nie męczy z tą pracą. Dobrze, no to teraz czas na Ursusa i na zsypywanie tych ziemniaków tutaj, ale podłączymy sobie od razu tą przyczepę do John Deere'a, żeby wiedzieć dokładnie, ile tych ziemniaków jest, ile jeszcze mniej więcej musi być. Ale przejdźmy do sklepu na moment. Jeśli chodzi o garaż, to tak jak powiedziałem, do oddania, że tak powiem, jest no ten ogranicznik, więc sprzedajemy go po prostu. No ona też jest do oddania, do sprzedania generalnie, ale nie wiem, czy jak ją a co tam, jak ją sprzedam, to nie wiem, czy mi wystarczy na kolejną, ale mam nadzieję, że tak. No i na pewno pług. Na pewno pług 13 500, on nie był w ogóle używany, więc spoko. To są rzeczy do sprzedania na 100%. Teraz mój stan konta 106 tysięcy. Nadal za mało, żeby spłacić John Deere'a, bo potrzeba 120, ale po jednej przyczepie ziemniaków już na pewno będzie dość. Teraz sklep. To nas pewnie interesuje, przynajmniej was, dużo, dużo bardziej niż sprzedaż starego sprzętu.
Więc jeśli chodzi o zakup nowego, <clears throat> jeszcze mi trochę kaszel doskwiera, w sensie krtań, więc czasami odchrząkuję, bo trochę ciężko mi czasami mówić. Ten Lizard Tekla to jest sprzęt, który chcemy kupić. Ta Tekla. Na niego niestety trzeba, na nią trzeba zrzucać belę z góry i to tak dość nienaturalnie wygląda, bo niestety ona troszeczkę się baguje, ale mam nadzieję, że niedługo zostanie zmieniona, wiecie, poprawiona i zwykłe wkładanie bel będzie wystarczyło. Mam nadzieję, że ten bug nam się nie zdarzy, ale znając moje szczęście, to pewnie będzie miał miejsce. Tu można wybrać kolor folii, to jest spoko. Tutaj chyba szarawy, biały, kość słoniowa, to nie będziemy zmieniać. I kolor podstawowy może być zielony, mi tam on absolutnie nie przeszkadza, więc nie musimy tu nic dopłacać. 18 800, tyle będzie potrzebne na samą owijarkę. Zobaczcie, jak drogie są te. No gdyby chcieć inną, no to musiałbym tą kupić. 103 tysiące. Ale ona ma atut, bo ona tym ramieniem, które tutaj jest, nie wiem, czy ja dobrze widać, o teraz, tym ramieniem w tą elkę podnosi belę z ziemi. Więc no to jest atut, tak? I 120 do 150 cm, więc też większe jest w stanie te belki łykać. Fajnie by było, ale no musiałaby być w promocji za 50 tysięcy, to może bym o niej jakoś tam pomyślał. Ale to jest tylko owijarka. To jesteśmy dopiero przy owijarce. Ta też 103 tysiące, ta nie wiem, ma więcej kolorów folii, więc pewnie tą bym kupił, gdyby się udało. 125 do 150, to jest to samo. To jest to samo, tylko po prostu z modyfikacji po to, żeby było więcej kolorków folii. To fajne, bo ja bym sobie pokorzystał. Trochę porobił na przykład inne na... A w sumie co roku inne, o tak może. Ale dobra, na razie to zostawmy. Do tego potrzebujemy prasę. No przede wszystkim w zasadzie, żeby w ogóle robić te okrągłe bele. Teraz mam Vermera. Świetnie by było, ale no nie za 266 tysięcy, to absolutnie niemożliwe. 184 już ta jest trudna do kupienia. No nie uda się. <clears throat> Za te pieniądze, które mam, no to albo ten John Deere, 56 tysięcy, chociaż nie, to robi kwadratowe. To nie, więc Sipma. 70 tysięcy złotych potrzebujemy, żeby taką Sipmę przytulić, jedną czy drugą. Ona może być w starej lub w nowszej wersji, nowsza wersja jest zielona, więc to mogłoby tak być. No ale widzicie cenę, nie? 70 tysięcy złotych. 70 plus tamte powiedzmy no 18, liczmy 20 razem, no to 100 tysięcy złotych potrzebne na te dwa sprzęty i to jest taki wydatek konieczny. No i do tego w tej chwili potrzebujemy zgrabiarkę, bo sprzedałem moją poprzednią. Mam podobny przetrząsacz, to być może widzieliście na którymś z odcinków, a teraz kupię w nieco innym kolorze.
Aha, w czerwonym albo w tym. No to może w czerwonym po prostu kupię, bo ten żółty, żółto-niebieski, no nie wiem, nie wygląda to za fajnie chyba. Więc kupię taki. Kółka też się zmieniają? Nie. No to czerwony. I to będzie moja zgrabiarka, ona ma 6,5 metra. Więc w porównaniu do tamtej, no to w ogóle przepaść, nie? Przepaść. No i to jest 6000, więc powiedzmy, że nadal mieścimy się na oko w tych stu kilku tysiącach, które w tej chwili mam na koncie. I ostatni sprzęt, który byłby mi potrzebny, żeby trochę przyspieszyć pracę przy trawie, to jest kosiarka. Ja w tej chwili mam malutką, rotacyjną Z173. Trochę inaczej wygląda, ale to jest właśnie ten model. No i ona, zobaczcie, ma 1,7 metra, więc słabo. Gdybym dorzucił 70 tysięcy, mógłbym mieć taką 6,2 metra, no i to już by był, kurde, upgrade trzykrotny w zasadzie. 2,2 a 1,7 to jest pół metra więcej. To nie jest tak dużo. 13 tysięcy. No tu 40 tysięcy SIP, ale no to jest 3-metrowa. To już chyba lepiej by było zapłacić za 70 tysięcy za tą. Więc tak naprawdę 170 tysięcy byłoby mi potrzebne. No powiedzmy, że bez kosiarki jestem się w stanie obyć, bo na razie mogę sobie po prostu działać tą mniejszą kosiarką i też będzie spoko. No ale fajnie by było, chyba jeszcze tam mi zostały ziemniaki. Fajnie by było oczywiście no od razu po prostu większe sprzęty kupić i troszeczkę całą tą pracę przyspieszyć. Ursus bardzo ciekawie wygląda. Z przodu wielka łycha na ziemniaki, z tyłu John Deere'owski obciążnik. Super pomysł. No dobra, słuchajcie, ładujemy ziemniaczki, bo to nie ma co mówić, trzeba zarabiać. My możemy sobie mówić o wydatkach i chęci zakupu czegoś, ale żeby to zakupić, no to trzeba po prostu zarobić na to, po prostu. W tej serii tak jest. Ja tu nie bardzo korzystam z pożyczek. To znaczy wziąłem na testy tego John Deere'a, myślałem, że szybciej go spłacę, no ale pojawiły się inne wydatki po drodze, trochę nieprzewidziane, więc jeszcze zalegam z tą kasą za John Deere'a, ale na pewno chcę to najpierw spłacić, zanim teraz zacznę kupować jakiekolwiek, no, czy to nowe kosiarki, czy owijarki, czy prasy, to na pewno chcę najpierw ogarnąć ten temat z John Deere'em. Chyba nie powinienem tak podjeżdżać, bo on ledwo sobie daje radę. Powiem wam, że ten Ursus ogólnie tu się masakrycznie buja. W tej łyżce jest teraz, no widzicie, 1524 litry, duża, duża ilość. On po prostu się męczy tutaj.
Daje radę, ale trzeba to wszystko, te wszystkie czynności, prace wykonywać powoli, bo no po prostu ma trudności, nie? To nie jest odpowiedni ciągnik do tego, tak mi się wydaje. Gdybym miał ładować w John Deere, to ładowałbym John Deere'em, wykopywał Rostelmaszem i trochę mniej roboty miałaby ta 30. Ale z drugiej strony pomyślałem, no ale chcę... O, jak się tu koło ciekawie układa. Widzicie? Prawe koło. Coś tu się czasami dzieje. No ale obciążenie na tym ciągniku jest duże, więc myślę, że to właśnie dlatego. Dobra, słuchajcie, dużo już dzisiaj pogadałem, dużo rzeczy wam opowiedziałem. Mam nadzieję, że wszystko mniej więcej z tego, co gdzieś tam planowałem powiedzieć. Ja was zapraszam bardzo serdecznie na kolejne materiały, na live'y. Te farmingowe będą się odbywały na Twitch, na YouTubie, po to, żeby ci, którzy nie oglądają live'ów na Twitchu, byli w miarę na bieżąco. O, tych nie załapałem. Byli w miarę na bieżąco z tym, co się tu dzieje. Jeśli oczywiście chcecie, to po prostu daję wam taką szansę, no bo wiadomo, że nagrania na Twitchu nie są dostępne tak długo jak na YouTubie. Na YouTubie one po prostu zostają tak długo, aż ja ich nie wykasuję gdzieś tam. Więc wasz ukłon w taką waszą stronę trochę. Na YouTubie też dużo lepiej się, mam wrażenie, ogląda Farming Simulator w kontekście, czy w porównaniu do Twitcha. Więc krótko mówiąc, live'y na YouTubie z farminga, z tej serii jak najbardziej będą i one będą jakby jako kolejne odcinki w serii. Kto będzie miał ochotę, to sobie obejrzy, a ja i tak w najbliższym odcinku wtedy podsumuję wam to, co się wydarzyło, żeby każdy, nawet ten, który nie ogląda w ogóle live'ów, po prostu był na bieżąco. Inne live'y oczywiście na Twitchu, no i na YouTubie będzie, mam nadzieję, dużo więcej różnych gier i różnych filmów, które być może przypadną wam ale tu ciężko jest zebrać te ziemniaki, no nie chce ta łycha ich w ogóle podnieść, słuchajcie, z ziemi jakby łatwiej je podnosi, a tu ma duże, duże trudności, żeby to chwycić. O, teraz się udało. Pogadałem na nią trochę i zaczęła zbierać. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejne materiały, a teraz pokażę Wam jeszcze fragment tych prac związanych z wykopkami. Pojedziemy sobie do sklepu, sprzedam te ziemniaki, no i wtedy mniej więcej zamknie się ten odcinek w takich właśnie pracach. Ja oczywiście dalsze prace przy ziemniakach sobie tutaj będę będę kończył przy najbliższej okazji, wtedy kiedy będę miał troszeczkę czasu albo zrobię to na jakimś live'ie. A Was bardzo serdecznie zapraszam na wszystkie inne materiały i mam nadzieję, że Wam się podoba ta seria. Jeśli chcielibyście do niej coś od siebie dołożyć, macie jakąś sugestię, Galdamir, kup to i tamto, zdecyduj się na taki i taki ciągnik albo no nie wiem, na taki i taki kombajn, to piszcie. Piszcie w komentarzach, ja jestem otwarty na wszelkie sugestie. Pewnie nie ze wszystkich skorzystam, bo na przykład chcę tu Bizona, a nie John Deere'a, jeśli chodzi o kombajn, więc ale z niektórych rad na pewno będę korzystał. Jeśli chodzi o ciągniki, to jeszcze Wam powiem, że w planie jest kolejny Ursus 1604 chyba, jeżeli na niego się w końcu zdecyduję z napędem 4x4, bo chciałbym tutaj coś poważnego rzeczywiście kupić w ramach następstwa za Rostelmasza na przykład, bo 30 raczej z nami zostanie jako taki ciągnik wspomagający na razie, chyba że kupię 60. To jest jeszcze też w opcji, żeby po prostu tą 30 za czas jakiś wymienić na 60. Ale na pewno jeżeli chodzi o kolejność zakupów. Sprzęt do trawy, potem kombajn zbożowy i dopiero wtedy będę się kierował w stronę kolejnego zakupu kolejnego ciągnika, ale to jest około 200 tysięcy, więc daleka, daleka droga, moi drodzy, przed nami. Dobra, dziękuję Wam bardzo. Miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.